No i niby jestem na żywo. A pewnie nie jestem. Wow, jestem na żywo? Czyżby się udało być na żywo? Jestem w szoku, jeżeli jestem na żywo. Wow, jestem na żywo. No i pięknie. Pokaż mi teraz, jak bardzo laguje. I rum tam tam, i ram sam sam.
Nazwę mi podaj.
Gamerbuszon. Gamerbuszon. A jaka by ma być inna nazwa? Coś ty? Oszalała. Kobieto. Mogę to słyszeć na transmisji. Ale zastanawia mnie właśnie, czemu mnie tak ciula to słychać. W sensie...
Zdejmij sobie tą osłonkę tą.
Ale to właśnie musi być taka osłonka, żeby nie było takie...
No, żeby nie dobra. To co było wcześniej, no.
No. No.
Ogarnęłam.
Dlatego właśnie... Kurde. Fenek. Dlatego właśnie takie coś zrobiłem. Tu, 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 tu. Oglądasz?
Żeby nie było tego.
Oglądasz? Nie oglądasz, no właśnie.
No mam to przed sobą.
No nie, no to oglądaj.
<laughs> No co za...
Bo musisz mi wiedzieć, co ludzie piszą.
Młotek.
Musisz mówić, co ludzie piszą. Skąd ja mam wiedzieć? Dwie osoby są?
No ja ich tu słyszę.
Yo, yo! Siemano. Co tam, jak tam? Gramy sobie w Eurotraczka ogólnie. Zrobimy sobie na początku szybkie zleconko jakieś. Chyba że już mam zlecenie, a nawet o tym nie wiem.
No
Jest też taka opcja. Uuu. Zobacz, o, widzicie? Ja mam, kurde, aktualne zlecenie. Ja nawet nie zrobiłem jednego zlecenia. Dobra, to wchodzimy i robimy zleconko.
Okej, ruszajmy.
Muszę sobie jeszcze grę trochę ściszyć, bo jest troszeczkę za głośno. Bo ja mam ją trochę za głośno.
Trzy osoby.
Wy pewnie podejrzewam, że git macie z giereczką, natomiast ja mam tylko trochę za głośno tą grę, więc muszę ją trochę ściszyć. <clears throat> Na 30% myślę, że będzie git. Powiedzmy, czekajcie, ja sobie tu ustawię tylko, żeby to ściszyć, bo serio ona jest mega głośna i no to jest głośność ogólna, dobra, nie było tematu, nie? Przysięgam, nie było tematu. Możecie pisać, co tam słychać w ogóle, chętnie, chętnie ogólnie pogaduszki jakieś możemy dzisiaj zrobić. Daję sobie grę na 50%, niech będzie. Startujemy. Gram naprawdę dużo scenę.
Skręć w prawo. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Trzymaj się lewej strony. Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości.
O.
Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości. Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości. Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej Prędkości.
Co jakiś czas
Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
W niedalekiej przyszłości będę się starał o jakąś szybkość, może zobaczymy. Mamy coś takiego jak w czasie rzeczywistym, słuchajcie. I na przykład właśnie jak ktoś z was da mi suba, widzę, mamy 3 subskrypcje, jest nieźle. <laughs> Chciałbym więcej troszeczkę, no ale wiadomo, nie zawsze się uda. Nie zawsze.